Poproszę pana starostę o zabranie głosu.
Pani Dyrektor, księże Dziekanie, panie Prezesie, drogie grono pedagogiczne, drodzy rodzice i oczywiście wy uczniowie. Ten rok szkolny, który kończycie, oczywiście był pewnego rodzaju wyzwaniem, zarówno w sferze zdobywania pewnej wiedzy, jak i też konkretnych umiejętności, które mają Was przygotowywać do życia dorosłego, do życia odpowiedzialnego, które niesie za sobą wiele różnych sytuacji, które nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak się potoczą. System wartości, jaki jest przekazywany w szkole, jest oparty na dekalogu, na 10 przykazaniach Bożych. To jest fundament, jeśli chodzi o nasze życie. Tego musimy się trzymać, chociażby były różnego rodzaju pokusy, były próby zmiany interpretacji dekalogu, to to jest podstawa, którą dał nam Pan Bóg po to, żeby nasze życie było piękne, żeby było wspaniałe. I tak jak tutaj ksiądz dziekan przywoływał, żebyśmy mogli się wznieść do góry, to potrzeba wiedzy, ale też potrzeba, żebyśmy pewien system wartości mieli w sobie, żebyśmy według niego działali, starali się żyć w taki sposób, który będzie przykładem dla innych, będzie wzorem. I to wszystko, co zostaje wypracowane w szkole, jest oczywiście w ramach dobrej współpracy pani dyrektor, kadry pedagogicznej, <clears throat> ale też rodziców i oczywiście samych uczniów. Wtedy mamy tą całość, która daje nam określone efekty. Ja oczywiście gratuluję wszystkim uczniom zdobytych umiejętności, tej wiedzy, tego wszystkiego, co was cieszy, co daje takie poczucie, że bycie w tej szkole jest czymś ważnym, istotnym, że macie tutaj kolegów, koleżanki, dobrze się czujecie i chcecie dalej funkcjonować w tym zespole, który daje taki osobisty, wszechstronny rozwój. Nauczycielom bardzo serdecznie tutaj dziękuję za to serce, które Państwo wkładacie, przekazując określoną wiedzę, ale też pokazując pewne wzorce, jak żyć, jak postępować, jak się zachowywać. To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Widząc tutaj po rodzicach, którzy każdego dnia są zainteresowani nauką w szkole, jesteście Państwo aktywni, chcecie współdziałać na rzecz tej społeczności, chcecie być takim niezbędnym elementem, cząstką, która da poczucie, że jesteśmy razem, wspólnie możemy podołać różnym wyzwaniom i tym wszystkim sprawom, które się po prostu pojawiają. Także bardzo się cieszę, że ten zespół, on się tutaj rozwija, pięknieje.
Z tego, co zauważyłem, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, te remonty, które dzieją się tutaj w tym budynku, one jakby na powrót przywracają do życia ten prawie stuletni budynek. Przeszedłem się troszeczkę po szkole, zobaczyłem, księże dziekanie, sala wygląda gimnastyczna jak nowa, po kolei pracownie są remontowane, one wyglądają tak, jakby były tworzone na samym początku. To pokazuje, że chcecie się rozwijać w dobrych, wspaniałych warunkach i chcecie mieć takie poczucie, że to, co robicie i co budujecie, idzie w dobrym kierunku. Na chwałę Pana Boga i tutaj nas wszystkich oczywiście ludzi. Ja Wam życzę, aby ten czas wakacyjny był takim czasem bezpiecznym przede wszystkim, bo słyszymy o wielu tragediach związanych z młodymi ludźmi, żeby zachować zdrowy rozsądek i też to, co trzeba przywołać. Wakacje nie są czasem wolnym od Pana Boga, czyli idziemy do kościoła w każdą niedzielę, w każde święto i tutaj staramy się prosić Pana Boga o to, żebyśmy mogli pięknie się rozwijać i żebyśmy te efekty przekładali tej pracy na nasze życie codzienne. Szkoły mają wspaniałych patronów, to jest Niepokalane Serce Najświętszej Marii Panny Królowej Polski i Świętego Ojca Pio. To są patroni, którzy czuwają nad wami. Ja to widzę z boku, przyglądając się od wielu lat. Kochają was bardzo i chcieliby, żebyście byli dobrymi, szczęśliwymi ludźmi. Wziąłem ze sobą obraz Matki Bożej w jej wizerunku Niepokalanego Serca, bo trzeba to przypomnieć i przypominać. W roku 2016 Rada Powiatu podjęła decyzję o zawierzeniu całego powiatu, wszystkich mieszkańców, instytucji położonych na terenie powiatu, właśnie Niepokalanemu Sercu Najświętszej Marii Panny, Królowej Korony Polskiej. To znaczy, że chcemy, żebyście powierzali swoje troski, swoje problemy, to co się będzie pojawiało właśnie Matce Bożej. Ona jest naszą matką, która stara się pomagać ludziom. I tu na pamiątkę tego spotkania ten obraz tu na ręce pani dyrektor przekażę. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
I jeszcze mamy tutaj, moi drodzy, jednego patrona, patrona miasta i powiatu, to jest święty Antoni. Również decyzją Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego, jak i Rady Powiatu Tomaszowskiego, święty Antoni został patronem, czyli w sposób szczególny patrzy tutaj na nas, my się do niego zwracamy z różnymi problemami i pomaga. Pomaga. Matka Boża naprawdę pomaga, święty Antoni również, więc pamiętajcie, że mieszkacie w takim miejscu, gdzie macie wyjątkowych, wspaniałych patronów i te problemy, które dotykają każdego człowieka i się pojawiają w różnym czasie, No, można zniwelować, starając się właśnie prosić o łaskę pomocy tych wyjątkowych osób. Szkole, wszystkim Państwu, przede wszystkim dzieciom, młodzieży życzę takich błogosławionych wakacji. Wracajcie cali, zdrowi, uśmiechnięci, zadowoleni z tego czasu i żeby można było podejmować już później kolejne wyzwania. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.